Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. W mijającym tygodniu zobaczyliśmy wyraźne zmiany spadkowe na wszystkich paliwach na polskich stacjach. Jeśli chodzi o benzynę 95-oktanową, mamy przecenę o 3 grosze do poziomu 5,76 za litr. 10 groszy więcej kosztuje natomiast litr oleju napędowego 5,86 i to jest 4 grosze mniej niż tydzień temu. Jeśli chodzi o autogaz, tutaj również pojawia się przecena o 2 grosze do poziomu 2,59 zł. Te wszystkie zmiany można wiązać z sytuacją globalną, gdzie jednak obawy o nadpodaż, o mniejsze zapotrzebowanie na surowiec przebijają rozmaite zagrożenia o charakterze militarnym związane chociażby z działaniami Izraela w Katarze, czy chociażby nawet z sytuacją tutaj naszą polską, gdzie jesteśmy już poniekąd mocniej niestety zaangażowani w tą konfrontację NATO-Rosja. Mówimy oczywiście o sytuacji z atakiem dronów, które spadły na terytorium Polski. Te wszystkie zmiany w jakiś sposób są w cieniu tego, co wydarzyło się, jeśli chodzi o, tak jak powiedzieliśmy, o zapasy amerykańskie, o nadpodaż na rynku światowym, która powoduje, że ropa wyraźnie taniała i to powoduje, że również prognozy na kolejne dni są niespecjalnie zwyżkowe, także tutaj dla paliw na polskim rynku nie spodziewamy się jakiejś poważnej rewolucji. Dla benzyny 95-oktanowej przewidujemy, że przedział średni wyniesie między 5,72 a 5,83, dla diesla między 5,84 a 5,95. Natomiast jeśli chodzi o autogaz, tutaj nie będzie raczej wielkich zmian, 2,56 do 2,62 to jest przedział, który obejmie większość stacji. Jeśli chodzi natomiast o sytuację na rynku polskim, warto jeszcze w kontekście autogazu nawiązać do jednego zdarzenia, które od dzisiaj, od momentu nagrania tego filmu już zaistniało. Chodzi o zamknięcie granicy polsko-białoruskiej w związku z manewrami białorusko-rosyjskimi o nazwie Zapad. Te manewry spowodowały decyzję Polskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych o zamknięciu granicy i to wiąże się z brakiem możliwości napływu gazu ze strony rosyjskiej. Wprawdzie unijne embargo niemalże w zupełności zamknęło dopływ gazu LPG z kierunku rosyjskiego, ale jednak dopuszczone są cały czas frakcje butanowe, izobutan, N-butan, które z kierunku rosyjskiego przyjeżdżały. Teraz zapewne nastąpiło takie jakby niezamierzone domknięcie sankcji. Również ten gaz prawdopodobnie będzie na jakiś czas, na czas zamknięcia tych przejść granicznych z Białorusią zakazany w Polsce, czy nie będzie trafiał na rynek polski i to będzie zapewne w jakiś sposób wyraźne, jeśli chodzi o sytuację zaopatrzeniową polskiego rynku gazu płynnego, aczkolwiek nie spodziewamy się z tego tytułu jakiejś poważnej cenowej rewolucji w najbliższym czasie.